Cześć! Tym razem chciałem pokazać kolejny węzeł do łączenia krętlika z linką główną. Będzie to podwójny węzeł klinowy. Węzeł klinowy już pokazywałem, ale jest kilka jego odmian i tą właśnie jedną z nich chciałem dzisiaj pokazać. Jak go wykonujemy? Podwajamy naszą linkę główną. W tym wypadku jest to żyłka mono. Przeciągamy około dwudziestu centymetrów. Wkładamy w oczko krętlika tą naszą zdwojoną, zdwojoną żyłkę. Wyciągamy około dziesięć centymetrów. Wkładamy palec wskazujący przeciwnej ręki tutaj w tą powstałą pętlę i zaczynamy skręcać. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięć razy. Następnie wyciągamy sobie troszeczkę tego węzła i wkładamy to nasze oczko w tą podwójną pętlę, w której trzymaliśmy palec. Wstępnie zaciągam węzeł, następnie namaczam, żeby mi było łatwiej ten węzeł ostatecznie zawiązać i zaczynam ciągnąć za moją linkę główną. Można troszeczkę dociągnąć. No i kończę, odcinając zbędne końcówki, tu około pięciu milimetrów. Tą końcóweczkę można bardzo krótko przyciąć, to jest bez znaczenia. I tradycyjnie jeszcze zakończę mój węzeł, przypalając te wolne dwie końcówki, żeby powstał taki mały grzybek. I tak prezentuje się podwójny węzeł klinowy.
Ten sam węzeł, podwójny węzeł klinowy możemy zawiązać na plecionce jako lince głównej. Procedura bardzo podobna. Na początku zdwajamy, bo jest to węzeł podwójny. Ja tu daję nawet trzydzieści centymetrów tego zdwojenia. Następnie wkładam <clears throat> moją podwójną plecionkę do oczka krętlika. Wyciągam około piętnastu centymetrów. Chwytam w odległości około dziesięciu centymetrów, wkładam palec wskazujący w tą podwójną pętlę i zaczynam kręcić. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć razy. Powstało pięć takich skrętów. Następnie muszę wyizolować tutaj sobie ten mój podwójny, podwójną końcóweczkę. To moje lasso takie. Zobaczcie, tam dalej biegnie linka główna. Przekładam teraz przez to pierwotne moje oczko tą, drugie, tą drugą pętlę i zaczynam wszystko ściągać. Tak, wstępnie zaciągam ten mój węzeł. Następnie przed ostatecznym jego zaciągnięciem jeszcze lekko namaczam, żeby mi było łatwiej. Tak, ta wilgoć tutaj mi pomaga. I ostateczne zaciągnięcie węzła. Można jeszcze tu paznokciami go trochę dociągnąć, tak uformować, jakbyśmy krawat formowali, węzeł od krawata. No i na końcu pozostaje nam tylko odcięcie zbędnych końcówek. Tutaj około pięciu milimetrów i tą pozostającą tutaj linkę po wiązaniu. Tu możemy to zrobić, zrobić bardzo krótko. Tak jak mówiłem, to jest bez znaczenia. I tak prezentuje się podwójny węzeł klinowy zawiązany za pomocą plecionki. Cześć, trzymajcie się.